Nagrywanie. Yo, siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku znowu gramy w hamburga razem z Krzychem. Siemano.
Siemano widzowie, obrabowany, stacja obrabowana, jak pingduje. Ej, w ogóle, wiesz, że tam było białe Bugatti złodzieja postawione?
Serio?
Serio?
No to jedziemy tam.
Ale jego tam nie ma pewnie.
Czekaj.
No, kajdanki masz w ręku.
Tak, ale nie mogłem usiąść z auta.
No bo, no, co on robi? Bo mi paliwo zaraz się skończy.
Czekaj, czekaj. Kurde.
No bo, jak masz kajdanki w ręku, to nie możesz wsiąść.
Serio?
Serio.
A ja myślałem, że jak jest druga osoba lub ma się coś w ręku, to nie można wsiąść.
No patrz, to jest bandziora auto, patrz.
No, masz rację. Czekaj, trzeba je sprawdzić.
A on nie, jego to nie ma, oni zabrali go.
No, w sumie więzienie jest dosyć blisko, ale...
Ej, bo jest poszukiwanie jest tak. Szpalko pirat
Czekaj, czekaj, tam jest jakieś dziwne auto, które...
to jest policji.
Czekaj, muszę je sprawdzić.
K K P P X 7 7 6 6 7 9 3 gwiazdki. A co to za auto jest?
Chyba to nie jest poszukiwany.
Audi? Ale
Czekaj. Czekaj, bo muszę telefon wyłączyć.
jest W P P H H P Q 13 Audi zielony 3 gwiazdki R R 15 H H Z Q 04 jedna gwiazdka.
Dobra, ja bym coś pokampił. Ale gdzie jest? Najczęściej jest chyba rabowany sklep z ubraniami.
Patrz, obrabują.
Tak, ale my zanim tam dojedziemy.
Jubiler jest rabowany. Szybko! Go, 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 go!
Z drugi! Gościu!
Mam to udokumentowane. Mam to udokumentowane.
O! No i przez niego uciekli.
Go, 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 Power Ranger.
No i już ich nie ma. Super.
No pięknie.
Ja jadę na naprawę auta. A gdzie ty jesteś?
Jestem w jubilerze, tak patrzę.
<laughs> Kolega przyjechał do nas, jakiś gliniarz. No, co ty sterujesz tam, Riviera? Tam nikogo nie ma, gościu. No, no. Nie wysiadaj, gościu, ty.
Nie wiem, kim on jest.
Ja nie wytrzymam z tymi ludźmi.
No. Mówię ci.
Jedni jadą pod prąd, inni i gliniarze w nas walą.
No.
No, zostawiam go już. Ja nie jadę już po niego.
Dobra. Jest rabowany tak. Sklep z ubraniami. Austerfule i Farm Shop. Sklep z jubilerskim. Podejrzewam, że pewnie już jadą do ci, którzy obrabowali jubilera. Osoba, która obrabowała jubilera, pojechała już do dealera.
To wiesz.
A gdzie się wymienia diamenty, inne drogocenne rzeczy na pieniądze? Hmm?
No, do dealera.
No właśnie.
Ale nie jest dealer w ogóle.
My go nie widzimy, żeby przestępcy mieli łatwiej.
A ja kiedyś znalazłem dealera jako policjant.
Trzeba przeszukać całą mapę. Dobra.
A ten co? E? Podejrzany. Co on? Gdzie on jedzie? No. No masz kajdanki w ręku. Jezu. No i uciekł.
No przeze mnie, kurde. Ale pojechał w tamtą stronę. Dobra. Wiesz co? Ja bym kogoś przyłapał na gorącym uczynku, co nie?
No. Otwieraj się.
Ty możesz tu wjeżdżać?
No, liny mogą tu wjeżdżać.
A, myślałem, że tylko ci, którzy mają Game Pass.
Obrabowane. Tutaj ktoś rabował automat.
I szkoda, że nie ma tu helikopterów, co nie?
No szkoda. Gdzie mam jechać?
Nie wiem. Ja bym coś pokampił.
Co to jest budowa? O! Patrz tu!
Co?
Dealer! Haha! I co? I co, dealer, znalazłem cię.
Ej, możemy go zaaresztować?
Nie.
A szkoda.
Ale ja bym tu... Ja kampię tu.
Szymon!
Dobra.
Ja tu kampię.
Szymek.
Poczekajcie, mama mnie woła. No co?
Chodź, bo będziesz się.
Dopiero co zacząłem.
Nie drzyj się, no.
Nie drze.
No.
Tylko mówię, dopiero co zacząłem.
To tak przycisz.
Okej. Ja jestem Krzysztof.
A wiesz, że gościu na TK podłoga bot ma 5 gwiazdek i on jeździ niebieskim motocyklem BT36.
No.
I on ma 5 gwiazdek.
I musimy nagrać koniecznie odcinek, gdzie
No gdzie co?
jesteśmy złodziejaszkami.
Ok. A mi się pali na niebiesko, że ktoś trzeba jubiera. Znowu.
Nie wiem, mi się wydaje, że się nie opłaca. Jestem ciekawy, czy im tu pokazuje, że jest dealer, czy gdzieś indziej, co nie?
No.
Czekaj, ja bym może gdzieś zaparkował, nie wiem. Czekaj, ja bym zostawił na pewno nasze auto i bym się gdzieś schował. Krzychu, widać mnie?
Nie. No. Trochę widać twój helm. Trochę widać twój helm. Widać nas.
Nie, trochę. Jakbym zdjął czapkę?
No.
Czekaj. Czekaj, ja muszę zobaczyć.
Widać mnie trochę. Włosy widać.
Tak, widać, widać. Trochę do boku. Czekaj. Ty zostań w tej kryjówce, a ja pójdę gdzieś indziej. O, może za drzewem się schowam.
I tak widać mnie.
O! I kampimy.
I tak mnie widać. Ciekawe, czy ktoś to podjedzie.
Czekaj, ja muszę zobaczyć. Nie, nie widzę cię. Jak? Patrz. Od twojego auta ciebie nie widać.
Jak?
Normalnie, no chyba że ktoś weźmie kamerę tak do góry.
Chociaż, znaczy, jeśli weźmiesz kamerę tak trochę do góry, to widać twoje włosy. Ale po włosach nikt się nie skapnie, chyba że to glina. No, będzie mógł podejrzewać. Ja się za drzewem chowam, <laughs> wiem, najgorsza kryjówa ever. No nie, mam lepszy pomysł. Tu się schowam. Kurde, myszka mi przestała działać. Głupia myszka. Dobra. No co jest? Dobra, jestem. Dobra, kampimy. Red Bull doda ci skrzydeł. Dobra, ale koniec żartu. Ja nie widzę, a ty?
No ja ten nie ani to nie widzę nawet.
Dobra, to pa widzowie. Na razie, cześć.